Witam na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Nazywam się Jarosław Szynkarek. Jest to seria Niebezpieczne kobiety, samotne matki, matki samotnie, wychowu... matki samotnie wychowujące dzieci. Ja nazywam się Jarosław Szynkarek, kanał to Poradnik Alienowanego. Jest to kanał edukacyjny przeznaczony dla ojców, w którym utrudniane są kontakty z dziećmi i analizujemy kolejną część dokumentu. Tutaj jest tak, że mężczyzna powiedział, że nie podoba mu się to, że nie ma pożycia intymnego i powiedział, że samotnej matce, u której mieszkał, że nie będzie on brał kredytów i budował dla niej i dzieci, dla jej dzieci domu, ani brał kredytów, tak? Co było jego rolą? Tutaj widać było, że kobieta nie była z nim romantycznie zainteresowana, natomiast finansowo była zainteresowana. I tutaj jest tak w tym artykule, w tym, w tym artykule jest, że przerażona i totalnie zaskoczona tymi słowami Karolina bez zastanowienia chwyciła za telefon i zadzwoniła na policję, mówiąc, że nowy partner podnosi na nią głos, namawia do stosunku i szantażuje. Słuchajcie, to nie jest żart. To naprawdę nie jest żart. Kobiety mają policję pod pantoflem. Policjanci są po prostu przerażeni spotkaniem z kobietami, nie będą się z nimi, policjanci nie będą wychodzić z pistoletem strzelać do słonia, nie będą z radiowozem się przepychać z nosorożcem i nie będą stawać na drodze po prostu kobiety. Dlatego, że kobiety mają rozliczne możliwości, choćby oskarżenie ich o po prostu dobieranie się do nich albo jakieś nieodpowiednie zachowanie i będą mieli kłopoty. No i się trudno z czegoś takiego. I kobiety po prostu no, potrafią wymóc, no, pod pantoflem. Są pod pantoflem. Ja zrobię kiedyś dokładnie odcinek, jak, jak, to, jak, to, jak to funkcjonuje, ale kobiety nie mają żadnego problemu, żeby na ciebie zawołać policję. Jeżeli zrobią to pierwszy raz, jak ona to zrobiła z poprzednimi partnerami i zaprowadziła ich do sądu i mieli jakieś zakazy zbliżania, no to potem już, wiecie, to, to jest tak jakby, jakby jak się to coś się zrobi raz, na przykład, nie wiem, kobieta raz zdradzi mężczyznę, no to później to już idzie tam hurtem, nie? I tutaj ona nie miała. I tutaj ona tak przerażona i totalnie zaskoczona tymi słowami, no ona była tym zaskoczona, bo po prostu myślała, że może on dłużej pociągnie ten facet, dłużej będzie spełniał, coś wybuduje na tej działce, chociaż wyciągnie fundamenty, weźmie na to jakiś kredyt, potem nic z tego nie odzyskano, już będzie miał fundamenty, następnie postawi pierwsze ściany pierwszego piętra, drugi drugiego piętra i tak się ten dom będzie powoli budował i po jakimś czasie ona będzie miała dom z tych no, frajerów, nie? Więc pani Karolina bez zastanowienia chwyciła za telefon i zadzwoniła na policję. Kobiety w obecnych czasach są w stanie zadzwonić, że jeżeli ty ją rzucisz, to ona powie, że na przykład ty mówisz, że rozchodzę się z tobą, bo już nie wytrzymuję, w czasie zwykłej kłótni, to są w stanie po prostu zadzwonić na policję, że ją molestowałeś, albo zgwałciłeś, albo coś w tym stylu, żeby ci narobić kłopotów. Oni nie mają żadnych takich jakichś z tym problemów, żeby cię po prostu miłość w nienawiść zmieniona, nie zna piekło takiej furii, jak miłość w nienawiść zmieniona. U kobiety mówimy, nie? I kobiety po prostu miłość zamiana w nienawiść to jest jakby, wiecie, jak masz na plusie dwieście voltów i po prostu tylko zmieniasz bieguny, to masz na minusie dwieście voltów. Tak reakcja kobiety może być z wielkiej niby miłości, się zrobi z tego wielka nienawiść. I to ona tylko odwraca bieguny, tak? Z dużym natężeniem. I pani Karolina bez zastanowienia chwyciła za telefon i zadzwoniła na policję, mówiąc, że nowy partner podnosi na nią głos, czyli to jest przemoc psychiczna, tak? Namawia do stosunku, przemoc seksualna i szantażuje. No to jest szantaż, to jest zagrożenie zdrowia i życia, to są konkretne wyroki. No więc tak, podsumowanie. Nie pasował do jej planu. W planie to miał być tatomat, czyli wydawać pieniądze na dzieci, i kredytomat, wybrać kredyty i jej przekazywać te pieniądze, tak? A potem kopas w dupas i niech sobie ten kredyt od, odrabia, nie? I tu jeszcze kobiety czasem mają taką bezczelność, że potrafią mężczyźnie powiedzieć, ty powinieneś mi płacić za to, że ja z tobą byłam, nie? Bo w jej, on ją nie pociągał, to było po prostu pociągał jakiś inny mężczyzna, a ona uważa, że to robi mu łaskę, że z nim jest. Więc jeżeli powinniśmy my mężczyźni to wyczuwać, a my to mamy chyba słabo z tym wyczuwaniem, że jeżeli kobieta jest z tobą z łaski, ona nie jest, nie, nie czuje pociągu do ciebie, tylko do twoich, oczekuje pieniędzy za to, że ona się poświęca, no to mówię, prostytucja małżeńska, to my powinniśmy mężczyźni to wykrywać od razu i ucinać takie związki, albo zmieniać je po prostu formalnie takie, że ja daję tyle, a ty mi dajesz to i tamto, nie? To już konkretnie. Jeżeli to nie jest na zasadzie uczuciowej, a finansowej, czyli wymiany korzyści, no to trzeba by było to jakoś ukreślić, tak? Do, do, doprecyzować. I teraz tak, przerażające w tym, co ona tu mówi, jest to, że przerażające w tym, że co ona tu mówi, jest to, że ona, wy to możecie nie wiedzieć, ja się troszeczkę pocierałem po ten system, że ona ma, bardzo ładnie nazywa zarzuty prawnie, czyli podnosi na nią głos, to jest przemoc psychiczna i to mówimy, że jakby ona na zdjęciach, tu jak to w telewizji spotkacie, sprzeciwia się przemocy czy coś, to kobieta się kuli w kącie i ty na nią krzyczysz. Wiemy, że jest zwykle odwrotnie, to kobieta nie kuli się w kącie, tylko słychać ją tam na podwórku i ona mogła gadać godzinami. Namawia do stosunku, to jest przemoc po prostu seksualna i szantażuje. To jest tak, że jakby to jest bardzo ciekawa taka sytuacja, bo ty zawierając jakiś związek partnerski z kobietą, oczekujesz od niej intymności, a ona od, cie, od ciebie oczekuje pieniędzy, przy czym jak ona zatrzymuje intymność, no to się nic nie dzieje prawnie, nie ma to żadnego skutku prawnego, natomiast jeżeli ty zatrzymujesz pieniądze, to jest przemoc finansowa, tak? Czyli generalnie, jeżeli tutaj ona reguluje intymność, potrafi regulować, to ty jest, jeżeli jesteś mężem, to masz pozamiatane, a jeżeli tu masz jakieś możliwości, to powinien się wycofać, tak?
Wyuczone sformułowania prawne, niepokojące. Przemoc fizyczna, psychiczna i seksualna. Tu jest, ona to wyraźnie mówi jednym głosem, to znaczy, że jest bardzo wyrobiona prawnie. Na moje oko to jest bardzo wyrobiona prawnie, jest to ciężki przeciwnik. I odnoszę wrażenie, że policja jest pod pantoflem graniczące z pewnością, no tak zostawię sobie taką furtkę, żeby się panowie nie poczuli urażeni. Może jest jakiś policjant, który się kobiet nie boi. Słyszałem o takim, faktycznie. Zapraszam do Niemiec, do Pforzheim. Tak, jest tam taki policjant, który się nie boi, także tutaj nie mogę powiedzieć, że wszyscy się boją, nie? Po dwudziestu minutach do mieszkania pani Karoliny zapukała wezwana policja. Słuchajcie, normalnie to się czeka na patrol, jak na przykład dziecko, nie chce ci matka, nie możesz, nie możesz wyciągnąć dzieci na kontakt, na przykład mówi, że dzieci nie wyjdą, bo nie chcą albo coś, i czekasz na policję, to lekko czterdzieści minut możesz czekać. To tak czterdzieści minut, godzinkę się trzeba przy, przygotować. Natomiast jeżeli kobieta dzwoni, to pantoflarze jadą, migając światłami, naprawdę na dwóch kołach. Znam takie sytuacje od ojców, gdzie kobieta potrafi, mężczyzna wyjechał z dzieckiem na kontakt, ale miał przyznane kontakty, po prostu wyjechał przez pół Polski, na przykład, wiecie, no przez powiedzmy z, ze Szczecina pojechał do Zakopanego, no i matka pot, po, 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 potrafiła w jednym wypadku zorganizować kuratorów, którzy go nachodzili, żeby sprawdzić, jakie warunki na wakacjach ma dziecko. Jak ty byś zadzwonił do kuratorów gdzieś przez pół kraju i powiedział, żeby sprawdzili, jakie są u, u matki, u dzieci tego, to, to, to nawet zapomnij, żeby cię ktoś potraktował poważnie. Natomiast zaniepokojenie kobiety jest bardzo poważnie pantoflarsko yy, stosowane. Znam też, kole-, ojciec mi opowiadał, więc znam z pierwszej ręki, kiedy dziecko w rozmowie powiedziało, że tata pije piwo i trzy na ośrodek wczasowy wjechały trzy po prostu patrole policyjne i sześciu pantoflarzy przyjechało po prostu ratować dziecko z rąk ojca, nie? I tutaj y, także w dwadzieścia minut, że oni dojechali, to, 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 to jest normalna sytuacja. Nawet wręcz powiedziałbym, że powinni szybciej to dojechać. Musieli daleko jechać. Zapukała wezwana policja. Oni bardzo lubią pod pantoflem być i się kobietom wysługiwać i, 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 i dla nich dobra działać. To i mają też takie powiedzenie, jak oddam dzieci matce, to nikt nic nie zrobi, aby uwolnić ją od tyrana Przemysława. To był tyran. A że płacił pieniądze, to nikogo nie obchodzi, bo taka rola mężczyzny. Pan Przemysław nie stawiał oporu. Był spokojny przy czynnościach służbowych, nawet ugościł policjantów ciepłą herbatą, pantoflarzy, przepraszam, policjantów, tak, ciepłą herbatą i ciasteczkami. Wyglądał na przygotowanego do wyprowadzki, a nawet szczęśliwego. A nawet szczęśliwego. I ten temat omówię na następnym odcinku. Zapraszam na kolejny odcinek.